Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony, kolejny odcinek serii Minecraft i dzisiaj postanowiłem, że właśnie zajmę się tymi końmi, które mam w okolicy i osłem, belmułem. Poza tym pokażę, co się działo jeszcze, co nowego zrobiłem. Tutaj akurat mam jednego konia i gdzieś tu jeszcze chodził muł też widziałem. O, troszkę sobie zjem. Wiem, że kurczaki nie są maksymalnie wydajne, ale... No i co, żeby oswoić, bo zaczniemy kliknąć wszystkie myszy. Pewnie nas zaraz rzuci. Próbujemy jeszcze raz, aż się pojawią serduszka. Uparty jest osioł, jak to osioł uparty. O, i osioł nam już, możemy z niego teraz zejść. Ten osioł jest oswojony. Mam tu smycz, która mi się przyda do przyprowadzenia go. Chodź tu, osiołku. Ja już jednego konia sobie zdążyłem przyprowadzić, więc będzie miał partnera do zabaw. Tutaj trzeba, nie można za daleko odchodzić, żeby się smycz nie zerwała. Chodź, chodź, osiołku, chodź, chodź. Ja tego osiołka sobie, chodź tutaj, osiołku, chodź już. Chodź, osiołku, chodź. Zapraszam cię tutaj. O, i mi się chyba zerwała właśnie. Smycz chyba je się przyciąga także snopkiem siana. Osiołku. No nie reaguje na mnie, ewidentnie nie chce reagować. Spróbuję go wprowadzić do tego. No osiołku, dawaj, dawaj, prawie udało ci się, brawo. To zamknę w tym czasie, żeby mi nie uciekł. W ogóle nie ma on trawy, więc ja myślę, że tutaj jeszcze jakąś ziemię zrobimy na razie.
To spróbujemy je rozmnożyć. Czy to jest stogiem siana? Nie, nie stogiem siana, chyba jakimś złotym jabłkiem albo coś w tym stylu. No nic, na razie mamy jednego osiołka. Możliwe, że oswajanie jest stogami siana, żeby było szybciej, ale po co mam stogi siana marnować, skoro mogę oswajać go normalnie. To jest jeszcze jeden konik, którego sobie również wezmę. Chyba troszkę innej maści jest niż ten, co już mam. No, zrzucił mnie. Co poradzić. Próbujemy dalej. Konik niech sobie schodzi. Koń galopuje. O, i koń jest oswojony już w tym momencie. To sobie również skorzystam. Chodź, koniku, chodź. Zapraszam tutaj do mnie konika. Także powoli to się rozbudowuje wszystko. Tempo co prawda zawrotne nie jest, już rok szkolny się w sumie zaczął, więc zaraz będzie lekcja. O, trafiłem idealnie na jakieś pukanie. Uwielbiam, jak mi ktoś puka w trakcie nagrywania, to mi się zdarza, chyba mam szczęście ogólnie, bo tu ciągle, gdzie mieszkam, jakieś są remonty. No chyba przestał pukać łaskawie ktoś. A jednak nie, jednak jeszcze będzie. Chodź tutaj, koniku, tutaj, tutaj, tutaj. Zapraszam. No, idę, że muszę. Aha. Związałem również osła. Osioł się słucha. Gdzieś tu miałem jeszcze jedną.
Tak, niestety tej z końmi jest... Konie trudniej sprowadzać. To sprowadzać nie najgorzej, ale... No chodź, chodź, chodź. Tutaj, tutaj, tak, tutaj. Także jak widzicie, z koniami mi się już udało. Jak znajdę więcej, to będę miał więcej. Tutaj akurat mam dwa takie same maści i mam jednego muła vel osła. Co jeszcze mi się zdarzyło? A tutaj mi jakaś, widzę, owca uciekła. A właśnie, a propos owiec. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale tutaj mam na przykład owce już brązowe. Dziś widziałem również czarne i szare, więc jak trafię ponownie, to je zgarnę. Tutaj sobie zrobiłem o taki ładny tutaj mostek. Będę sobie tą przestrzeń powoli jakoś tam upiększał. To jakieś schodki co zrobię zaraz pewnie. I zaraz to może nie. Chociaż mógłbym teoretycznie zacząć robić. Czyli co? Sobie mogę zrobić tutaj akurat. Tak będzie. Łopata by mi się przydała. Gdzieś tu mam łopatę zaczętą. A, użyję jeden. A w ogóle to mostek robiłem z dębowych desek. Żeby było taniej i to jakoś tam wyglądało chyba lepiej. Tak wygląda ładniej niż z grubych pali. Także sprawa jest bardzo prosta cały czas. Nie wiem, czy mi starczy tych schodków, czy mi starczy. Ostatnio też patrzyłem, jak pszczółki adoptować. Nie jest to faktycznie trudna sprawa, więc z pszczółkami też podejmę niedługo wyzwanie. Kolejne. Więc pewnie, o, nie trafiłem. Więc pewnie o tym nagram odcinek. Rozmnożenie z pszczółek jest ogólnie łatwe, więc... Natomiast wiem, że już dosyć tego obijania i będę musiał wreszcie zrobić stół do enchantu. Tylko cały czas zbieram się, bo nie wiem, nie mam koncepcji, jak to wszystko ładnie zrobić.
Aj, to jest niestety mankament, trzeba umieć trafiać. Nie zawsze wychodzi, przepraszam. O, i schodków mi niestety nie starczyło, ale jak widzicie już jakoś to koncepcyjnie wygląda. Tutaj jak widzicie, ładnie sobie zrobiłem farmę już. Marchewka, ziemniaki tutaj są i zboże. Tutaj zasadziłem trzcinę. Niestety buraków nie wszystkie mi się jeszcze udało w surowce ogarnąć. Także wszystko idzie powolutku, ale do przodu. Tutaj przestałem palić węglem, bo stwierdziłem, że mam tyle bambusu, to bambusem będę palił. A, jeszcze chciałem sobie łóżko przygotować, chyba że nie mam jak. Bo ostatnio mnie spotyka to, że dziś chodzę i muszę chodzić po ciemku, więc stwierdziłem, że łóżko sobie przygotuję i będę sobie łóżkiem maszerował, także mapę będę w pełni odsłaniał. Chyba za wcześnie się ruszyłem. Czy coś się jeszcze specjalnego działo? A, wiem, co jeszcze się działo a propos. Co mogę jeszcze pokazać? Chwaliłem się w poprzednim odcinku albo poprzednich odcinkach ametystową komnatą, która jest dość głęboko. A nie trzeba było się wcale nią chwalić, że jest tak głęboko, ponieważ tutaj mam ją dużo, dużo bliżej. Gdzie ona jest? Gdzieś tutaj ją widziałem. Gdzieś tutaj ją miałem. Tutaj. Schowa. O! Tak, za każdym razem jak to widzę, to jest to piękne. Piękny widok. Niewygodnie mi się tak wchodzi. Także mając tak nisko ametystową komnatę, myślę, że będzie można coś więcej z tego ciekawego robić. O, widzicie, ten mostek już jakoś wygląda ładnie.
Może tutaj drogę po prostu zrobię sobie. Już żeby to jakoś wyglądało. Ale drogę potrójną? A może. Jakbyście nie wiedzieli, jak się robi drogi takie tanie, to prawym przyciskiem myszy na ziemię i mamy drogę. Myślę, że to jest faktycznie fajne rozwiązanie. Tylko chyba nie można robić chyba tego na... Nie można tego chyba na ziemi robić. Czy można? Nie można z tego wstawiać. Także może zacznę faktycznie już tą moją osadę mini jakoś cywilizować. Czy ja tak może bym po prostu zamiast tego wycinać, powinien te schodki walnąć sobie, to byłoby też ładniejsze. Także jak widzicie, wszystko powoli idzie do przodu. Nie będę w takim razie już przedłużał naszego odcinka i widzimy się w kolejnych. Dzięki za oglądanie, zapraszam do subskrypcji, lajkowania. Miło było, jakbyście dołączyli do mnie w ten sposób. Dzięki, pozdrawiam, do usłyszenia.